Miałeś kiedyś tak, że dążyłeś do czegoś, mimo że nie byłeś do tej rzeczy stworzony? Albo twój największy wróg zawsze był o krok przed tobą i utrudniał ci dojście do celu? Między innymi o tym opowiada książka, którą dziś ocenię. Mam na imię Igor i zapraszam do lektury. Owa książka nazywa się Pamiętnik 8-bitowego wojownika. Posiada 6 tomów, do tego dochodzą jeszcze 2 tomy Pamiętnika 8-bitowego kota. Osobiście uznaję, że dwie dodatkowe części to 7 i 8 tom. Jej autorem jest Cube Kid, młody pisarz mieszkający w Stanach Zjednoczonych na Alasce. Książka jest odpowiednia dla każdego wieku, najbardziej dla młodszych fanatyków Minecrafta. Jest nieoficjalna i Mojang nie jest z nią powiązany. Pierwszy raz książka została wydana w 2015 roku w wersji elektronicznej pod tytułem
Journal d'un noob, guerrier.
Oznaczający Pamiętnik Nuba Wojownika. Książka opowiada o Runcie, czyli wieśniaku, który chciał zostać wojownikiem, tak jak Steve. W końcu jego marzenie się spełniło i w jego wiosce otworzono szkołę, w której uczono walki i innych rzeczy, np. handlu czy rolnictwa. A to ze względu na to, że moby stawały się coraz bardziej potężne. Oraz pod wodzą Herobrine'a zaczęły ze sobą współpracować. W szkole na bieżąco pojawiają się rankingi, dzięki którym uczniowie wiedzą to, co już wiedzą i co potrafią. Największa rywalizacja toczy się między Maxem a naszym głównym bohaterem, czyli Runtem. Jednak nawet Max dołącza do drużyny Runta, w której był już wcześniej Stamp. Później do tej grupy dochodzi jeszcze Breeze, Lola oraz Emerald. Gdy szkoła się kończy, Runt zostaje wysłany na misję odnalezienia starożytnego stołu. Żeby go kupić, musi uzbierać bardzo dużo pieniędzy, więc wyrusza na inną misję, na której może po prostu zarobić. Po jakimś czasie dołącza do niego Breeze, bo okazało się, że miał jechać sam, ale Breeze do niego przyjechała. A potem nagle okazuje się, że jeszcze przyjechali wszyscy inni najlepsi uczniowie ze szkoły. W tym jeszcze Cobbogl, Ophelia i pewnie ktoś jeszcze, o kim zapomniałem. Po zdobytym stole wracają i w wiosce zastają wojnę. Potwory tam wkroczyły pod wodzą Herobrine'a, którego oczywiście tam nie było, ale zostali pokonani przez drużynę Runta. I książka kończy się na tym, że okazuje się, że Breeze była kimś, czego nie powiem, bo będę wtedy spoilerował. I tak się kończy książka i na końcu jest napisane, że Runt będzie prowadził ją chyba w wersji bardziej dokumentalnej, z czego wynika, że już raczej następnej części książki nie zobaczymy. Ale na tym się to nie zatrzymuje, bo jeszcze istnieją dwie dodatkowe części, o których mówiłem we wstępie, czyli Pamiętnik 8-bitowego kota.
Opowiada to o kocie zwanym Billy, który chyba też chciał zostać wojownikiem, trochę już nie pamiętam, co się tam działo, bo dawno temu to czytałem. No i poznaje przyjaciół w Netherze, bo do niego wyrusza i tak ma przygody tam różne. Ale to miała być ocena książki Pamiętnik 8-bitowego wojownika, a nie kota, więc się nie będę produkował. Przyjąłem tę książkę bardzo pozytywnie, ale no inne części mi się nie podobały niż pierwsza, druga, trzecia i czwarta, bo, znaczy nie podobały. Były do przetrwania, ale no jednak nie były takimi książkami, o którymi marzyłem. Te części w szkole były bardzo ciekawe, była tam jakaś rywalizacja, ale później tak wszystko to przygasło. Nic się tam takiego nie działo, co by zwróciło moją uwagę. Poza tym nie wszyscy mogliby czytać tę książkę, bo jest ona o Minecrafcie i tam są różne rzeczy, o których niektórzy mogliby nie wiedzieć i nie zrozumieć ich, co też nie jest na plus. Swoją drogą Pamiętnik 8-bitowego kota też mi się niezbyt podobał, no bo po prostu <laughs> jakoś nie wchodził mi. Czytałem go bardzo długo i dłużej chyba niż wszystkie te sześć części, bo nie był ciekawy aż tak dla mnie. Poza tym tam też były takie niezrozumiałe dla mnie rzeczy. Tak więc moja ocena końcowa to mocne 7 na 10, bo niektóre rzeczy mi się tam nie podobały. Dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że filmik się spodobał. Do zobaczenia na następnej recenzji.